Witaj na kanale NP TV. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj. To realne wsparcie dla naszej pracy. A w dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy: Hołownia w ogniu krytyki byłej posłanki. Trzaskowski atakuje Nawrockiego i Hołownię. Ziobro zablokowany przez prezesa TK. Sikorski gorszy od Tuska. Kontrowersyjna wizja. PiS deklasuje KO w najnowszym sondażu. Koalicja w chaosie. Polska 2050 kontra KO. Ziobro przerasta komisję śledczą. Nocna prohibicja zatwierdzona przez Polaków. Tusk dzieli Polaków. Nowy sondaż szokuje. Rosja i USA wracają do negocjacji. Jesień decyduje. USA wstrząśnięte. Syn przyznaje się do zabójstwa rodziców na żywo. Sekcja komentarzy jest do Państwa dyspozycji. Zachęcamy do dzielenia się swoimi opiniami. A to dopiero początek, przed Tobą porcja informacji, które warto znać. Zaczynamy! Była poseł uderza w Hołownię. Szokujące słowa o lojalności. Izabela Bodnar, która w lipcu opuściła Polskę 2050, ponownie wzbudza kontrowersje. Po wcześniejszym wpisie wychwalającym Radosława Sikorskiego teraz postanowiła uderzyć w Szymona Hołownię i prezydencki projekt dotyczący CPK. Tak się walczy o miejsce na liście Platformy Obywatelskiej w przyszłych wyborach, skomentował dziennikarz Newsweeka. W grudniowym głosowaniu koalicja przegrała próbę odrzucenia projektu CPK, a część posłów Polski 2050, w tym Hołownia, głosowała wbrew woli Donalda Tuska. Wywołało to napięcia i złośliwe komentarze w mediach. Bodnar nie szczędziła ostrych słów. Zarzuciła Hołowni manipulowanie członkami partii i wspieranie projektów absurdalnych z punktu widzenia konstytucji i logiki decyzyjnej. Ostrzegła go także, że ryzykuje utratę kontaktów w środowisku showbiznesowym, jeśli pójdzie za daleko. Reakcje polityków nie kazały na siebie długo czekać. Maciej Fitrzyk skomentował, że aktywność Bodnar może wynikać z chęci lepszego miejsca na liście PO, a poseł PiS Bartłomiej Wróblewski dodał, że lojalność nie jest jej mocną stroną. Paweł Szrot przypomniał krótko zasady konstytucji. Prezydent ma prawo zgłaszać projekty i wetować ustawy, co wyjaśnia realne kompetencje w sprawie CPK. Cała sprawa pokazuje, że polityka koalicyjna potrafi być pełna napięć, a lojalność i interesy osobiste często wchodzą w konflikt z oficjalnymi decyzjami. Trzaskowski atakuje Nawrockiego i Hołownię. Szokujące słowa. Rafał Trzaskowski w rozmowie z Neo TVP nie oszczędzał krytyki. Prezydent Warszawy przestrzegał przed powrotem populistów, jednocześnie podgryzając Hołownię i atakując prezydenta Karola Nawrockiego. Nie zgadzam się na wyśmiewanie rodziny czy samego prezydenta Nawrockiego, ale nie znaczy to, że nie można krytykować jego działań, bo zależy mu przede wszystkim na chaosie, a nie na merytorycznym rządzeniu, stwierdził. Trzaskowski ocenił, że przyczyną porażki w ostatnich wyborach było zbyt wczesne krytykowanie rządu Donalda Tuska i brak spójności w koalicji. Podkreślił, że nadchodzące wybory w 2027 roku są do wygrania, jeśli koalicja będzie mówić jednym głosem i ciężko pracować. Ostrzegł, że obecne trendy sprzyjają populistom i wyborcom, którzy głosują przeciwko długo rządzącym partiom.
Trzaskowski skrytykował także polityków koalicji, którzy poparli projekt prezydenta Nawrockiego zamiast rządowy projekt w sprawie CPK, uznając to za działanie źle życzące rządowi i kontestujące własny obóz. Jednocześnie zaznaczył, że należy odróżniać szacunek wobec prezydenta od wspierania jego konkurencyjnych inicjatyw. Zwrócił uwagę, że Nawrocki podpisał więcej ustaw niż zawetował i często wskazuje, które elementy projektów rządowych są dla niego akceptowalne, co pokazuje chęć współpracy, a nie destrukcji. Trzaskowski podkreślił, że demokracja wymaga tytanicznej pracy, odpowiedzialności i determinacji, a krytyka powinna być merytoryczna, nie personalna. W rozmowie nie zabrakło też oceny globalnych trendów politycznych. Według prezydenta Warszawy cierpliwość wyborców wobec rządzących jest krótsza, a partii centrowych sprzyja dzisiaj mniej niż tym o poglądach ekstremalnych. To kolejny sygnał, że każdy polityk w koalicji powinien skupić się na pracy i spójności, jeśli chce uniknąć powrotu populistów i utrzymać szansę demokratycznej części sceny politycznej. Ziobro przed komisją. Prezes TK mówi stop. Prezes Trybunału Konstytucyjnego Bogdan Święczkowski wprost ostrzega. Generał Boroń nie ma prawa doprowadzić Zbigniewa Ziobry przed niekonstytucyjną komisję śledczą do spraw Pegasusa. Oczekuje, że komendant główny policji i jego podwładni będą działać zgodnie z Konstytucją RP i ustawami, a nie realizować bezprawne polecenia, podkreślił w rozmowie z Radiem Maryja. Komisja, powołana w sposób niezgodny z konstytucją, ma przesłuchać Ziobrę, byłego ministra sprawiedliwości, który odmawia stawiennictwa. Prezes TK przypomniał, że każda osoba może wnieść skargę konstytucyjną i uzyskać postanowienie tymczasowe wstrzymujące wykonanie decyzji sądu, co w tym przypadku dotyczy właśnie Ziobry. Postanowienie to wiąże wszystkie organy państwa, w tym sądy, i nie wymaga publikacji, by było skuteczne, zaznaczył Święczkowski. Załączył je do pisma skierowanego do komendanta głównego policji, wyraźnie podkreślając, że realizacja polecenia doprowadzenia Ziobry byłaby sprzeczna z konstytucją i może skutkować odpowiedzialnością karną. Prezes TK dodał, że w związku z próbą naruszenia prawa złożył zawiadomienie o przestępstwie i ustrojowym zamachu stanu. Wyjaśnił, że nie oczekuje odpowiedzi od policji, lecz reakcji zgodnej z prawem i postanowieniem Trybunału. Sprawa wywołuje ogromne kontrowersje, bo dotyczy nie tylko byłego ministra, ale zasad funkcjonowania państwa i respektowania wyroków najwyższego organu konstytucyjnego. Święczkowski podkreśla, że każdy obywatel, także Ziobro, ma prawo do ochrony swoich konstytucyjnych praw, a organy państwa muszą działać zgodnie z prawem, nie ulegając presji politycznej ani bezprawnym poleceniom. To kolejny sygnał, że w polskiej polityce granica między prawem a polityczną presją pozostaje niezwykle napięta, a Trybunał Konstytucyjny stoi na straży konstytucji, pilnując, by żaden obywatel nie był zmuszany do naruszenia swoich praw. Sikorski premierem. Dlaczego byłby gorszy od Tuska? Radosław Sikorski jako premier Polski. Choć wielu uważa, że każdy byłby lepszy od Donalda Tuska, w przypadku Sikorskiego jest dokładnie odwrotnie. Obecny wicepremier i szef MSZ uchodzi za niezwykle narcystycznego i przemądrzałego polityka, którego ego opiera się na micie absolwenta Oksfordu i reportera wojennego.
Jego przeszłość elitarnym Bullingdon Club i maniery arystokraty tylko wzmacniają wrażenie oderwania od realiów. Sikorski byłby również zakładnikiem Romana Giertycha i powrotu fachowców z wsi, co groziłoby podporządkowaniem premiera interesom politycznym jego bliskiego otoczenia. Krytycy zwracają uwagę, że brak mu elementarnej wiedzy historycznej i strategicznej, między innymi. W dyskusjach o reparacjach wojennych wobec Niemiec rażące są jego błędne interpretacje terytoriów i odpowiedzialności powojennej. Jako premier Sikorski zgodziłby się na ograniczenie suwerenności Polski, akceptując federacyjne wizje UE i zmniejszenie kontroli nad kluczowymi obszarami państwa, przy jednoczesnym wpływie ludzi z dawnych służb i prawników wspierających go w politycznych kalkulacjach. Nawet jeśli miałby wady Tuska, dodaje do nich własne liczne słabości, co sprawia, że w roli premiera byłby nie tylko gorszy, ale potencjalnie niebezpieczny dla niezależności państwa. Historia, kontakty i podejście do polityki zagranicznej pokazują, że zamiast wzmocnienia rządu, powierzenie Sikorskiemu teki premiera mogłoby prowadzić do politycznej chaosu i podporządkowania interesów osobistych nad narodowe. W obliczu takich wyzwań, mimo że każdy mógłby wydawać się lepszy od Tuska, Sikorski jest wyjątkowym przykładem, że nie każdy lepszy oznacza dobry. PiS przed KO. Reszta daleko w tyle. Najnowszy sondaż. Prawo i Sprawiedliwość utrzymuje prowadzenie w rankingu poparcia dla partii politycznych. Wynika z najnowszego sondażu Social Changes dla telewizji W Polsce 24. PiS uzyskało 29% wskazań, a Koalicja Obywatelska 26%, co pokazuje, że walka o mobilizację wyborców niezdecydowanych, którzy stanowią kilkanaście procent elektoratu, będzie kluczowa przed przyszłymi wyborami parlamentarnymi. Trzecią pozycję zajmuje Konfederacja z 9% poparcia, tuż za nią Lewica i Polskie Stronnictwo Ludowe z 6% każda. Dość wysokie poparcie, jak na swoją wielkość, osiągnęła partia Grzegorza Brauna Konfederacja Korony Polskiej 5%, natomiast Polska 2050 Szymona Hołowni balansuje na granicy progu wyborczego z 4%, a partia Razem zamyka stawkę z 2%. Sondaż pokazuje wyraźny spadek poparcia dla Polski 2050, która jeszcze w 2021 roku notowała dwucyfrowe wyniki, oraz rosnącą rolę niszowych ugrupowań, które mogą okazać się języczkiem uwagi w przyszłym Sejmie. Relatywnie stabilne notowania Konfederacji utrzymują się powyżej 8-9%, a pojawienie się odrębnego wyniku dla ugrupowania Grzegorza Brauna wskazuje na procesy dezintegracyjne w szerszym bloku Konfederacji. 12% ankietowanych nie wskazało żadnej partii, a 1% wybrał inne formacje spoza głównej sceny politycznej. Wyniki potwierdzają dwubiegunową rywalizację PiS i KO przy jednoczesnym rozdrobnieniu mniejszych ugrupowań, co oznacza, że mobilizacja niezdecydowanych wyborców i utrzymanie stabilnej bazy staje się kluczowym wyzwaniem dla wszystkich partii. Choć PiS utrzymuje niewielką przewagę nad KO, różnica pozostaje na granicy błędu statystycznego, a siła mniejszych ugrupowań może mieć znaczenie w decydujących głosowaniach w przyszłym Sejmie.
Spór w koalicji. Polska 2050 kontra KO. Coraz ostrzejszy konflikt między Polską 2050 a Koalicją Obywatelską w ostatnich tygodniach nabrał publicznego wymiaru podczas programu Śniadanie Rymanowskiego na antenie Polsat News. Wszystko za sprawą Rafała Trzaskowskiego, który skrytykował polityków Polski 2050 za poparcie prezydenckiego projektu dotyczącego CPK. Prawie połowa członków tej formacji zagłosowała przeciwko odrzuceniu inicjatywy, umożliwiając jej dalszą procedurę legislacyjną. Prezydent Warszawy porównał ten ruch do przekroczenia Rubikonu i nazwał go przejawem niepokojących działań. Barbara Oliwiecka z Polski 2050 odparła, że Trzaskowski próbuje w ten sposób przywrócić sobie kilka punktów i skrytykowała brak spójnej komunikacji w koalicji 13 grudnia, przywołując niedawny incydent w Radzie Miasta Warszawa, gdy radni PO zablokowali wprowadzenie nocnej prohibicji. Z takim stanowiskiem nie zgodził się wiceminister aktywów państwowych Robert Kropiwnicki, który uznał krytykę prezydenckiego projektu za nie do obrony i podkreślił, że rząd powinien realizować własne inicjatywy w sprawie CPK. Podczas programu prowadzący zapytał, czy napięcia zwiastują rychły koniec koalicji. Kropiwnicki stwierdził, że tarcia się zdarzają, a posłanka Polski 2050 zaznaczyła, że każdy moment trzeba wykorzystać do dyskusji o koalicyjnych pomysłach. Całą sytuację skwitował poseł PiS Krzysztof Szczucki. Oni kłócą się wzajemnie. Jeśli nie potrafią dojść do porozumienia w studio, to co dzieje się za zamkniętymi drzwiami? Konflikt pokazuje, że choć koalicja rządząca próbuje utrzymać jedność, różnice zdań w kluczowych sprawach, takich jak CPK, mogą coraz bardziej destabilizować współpracę między Polską 2050 a KO, a publiczne spory tylko dodają napięcia i rodzą pytania o przyszłość rządzącego bloku. Ziobro kontra komisja. Czy polityk przerośnie przesłuchanie? Na poniedziałek zaplanowano kolejne przesłuchanie Zbigniewa Ziobry przed Sejmową Komisją Śledczą do spraw Pegasusa, a polityka ma doprowadzić policja. Witold Zembaczyński, członek komisji, zapewnia, że prace komisji nie zatrzymają się nawet, jeśli były minister odmówi stawienia się. Liczymy, że nie stchórzy. Ziobro doskonale wie, że rola świadka zobowiązuje do pozostania w kraju w dniu przesłuchania, mówi Zembaczyński. Jednocześnie podkreśla, że były minister może wykorzystać przepisy, by unikać odpowiedzialności, a jego działania mogą mieć charakter prowokacyjny. Komisja jest przygotowana na każdy scenariusz, a działania Ziobry mogą nawet prowadzić do sabotażu procedur, ale jak zapewnia Zembaczyński, sprawa nie kończy się na tym. Jeżeli uniemożliwi przesłuchanie, prędzej czy później znajdzie się w kręgu zainteresowania prokuratury. Odebranie jego zeznań jest istotne dla opinii publicznej, ale mamy też dokumenty i zeznania innych świadków, więc raport powstanie, dodaje. Poseł wskazuje, że odpowiedzialność Ziobry nie ogranicza się do zakupu Pegasusa, ale obejmuje brak nadzoru nad prokuraturą, która umożliwiła nadużycia. To, co wydarzy się w poniedziałek, będzie kolejnym rozdziałem precedensu, który rozpoczął się w styczniu, podkreśla Zembaczyński. Dodaje, że działania byłego ministra to destrukcja państwa i przykład bezkarności wpisanej w DNA populistycznej władzy, ale komisja pozostaje niezłomna i przygotowana, by ujawnić całą prawdę o aferze Pegasus. Nocna prohibicja w całej Polsce. Polacy mówią tak.
Ponad 60% Polaków popiera wprowadzenie nocnego zakazu sprzedaży alkoholu w całym kraju, wynika z najnowszego sondażu SW Research. Obecnie nocna prohibicja obowiązuje jedynie w wybranych miastach, ale do Sejmu trafiły dwa poselskie projekty w tej sprawie, jeden przygotowany przez Lewicę, drugi przez Polski Ruch Społeczny. W badaniu zrealizowanym 24 września 2025 roku metodą wywiadów online, na pytanie, czy zakaz nocnej sprzedaży alkoholu powinien obowiązywać w całej Polsce, pozytywnie odpowiedziało 62,8% ankietowanych. W tym 39,4% opowiedziało się zdecydowanie tak, a 23,4% raczej tak. Przeciw było 20,7%, a 16,5% nie miało zdania. Impulsem do ogólnopolskiej dyskusji stała się burzliwa debata w Radzie Warszawy, podczas której projekt prezydenta stolicy Rafała Trzaskowskiego, zakładający całkowity zakaz nocnej sprzedaży alkoholu po godzinie 22, spotkał się z oporem radnych Koalicji Obywatelskiej. Ostatecznie wprowadzono pilotażowy zakaz w Śródmieściu i na Pradze Północ, a prezydent zapowiedział, że od 1 czerwca 2026 ograniczenie będzie obowiązywać w całej Warszawie. Posłowie Lewicy i Polskiego Ruchu Społecznego w Sejmie podkreślają, że celem nie jest całkowity zakaz alkoholu, ale ograniczenie jego dostępności w godzinach nocnych, co ma chronić zdrowie publiczne i zmniejszyć obciążenie szpitalnych izb wytrzeźwień. Projekt zakłada, że alkohol będzie można nadal kupić w punktach gastronomicznych i restauracjach. Tusk dzieli Polaków. Nowy sondaż szokuje. Polacy są niemal porówno podzieleni w ocenie Donalda Tuska jako premiera, wynika z najnowszego sondażu United Surveys dla Wirtualnej Polski. Pytani o pracę szefa rządu, łącznie 48,4% ankietowanych oceniło jego działania pozytywnie, 15,9% zdecydowanie pozytywnie, a 32,5% raczej pozytywnie. Niemal równie liczna grupa, 47,6%, wyraziła opinię negatywną, z czego najwyższy pojedynczy wynik, 33%, to ocena zdecydowanie negatywna, a 14,6% raczej negatywnie. 4% nie miało zdania. Tymczasem ocena całego rządu Tuska pozostaje mniej korzystna, 50,6% Polaków ocenia pracę Rady Ministrów negatywnie, a tylko 28,2% pozytywnie. Wyniki pokazują wyraźnie, że premier pozostaje postacią kontrowersyjną, dzieląc opinię publiczną niemal po połowie, podczas gdy rząd wciąż boryka się z przewagą krytycznych ocen. Sondaż ujawnia też ciekawy podział według wieku i regionu. Młodsi wyborcy częściej oceniają Tuska pozytywnie, podczas gdy starsze pokolenie i mieszkańcy mniejszych miejscowości są bardziej sceptyczni wobec jego działań. Widać, że premier wciąż wzbudza emocje i pozostaje kluczową postacią polskiej sceny politycznej, której popularność jest mocno zróżnicowana w zależności od grup społecznych i lokalizacji. Rosja i USA wznawiają negocjacje. Jesień kluczowa. Na jesień zaplanowano kolejną rundę rosyjsko-amerykańskich konsultacji, ogłosił rosyjski minister spraw zagranicznych Siergiej Ławrow. Spotkania mają dotyczyć drażniących elementów w stosunkach dwustronnych, choć szczegóły pozostają nieujawnione.
To już trzecia tura rozmów. Poprzednie odbyły się w Rijadzie oraz w Stambule i obejmowały kwestie dyplomatyczne oraz energetyczne, w tym funkcjonowanie ambasad i plany pokojowe. Wcześniej sekretarz stanu USA Marco Rubio spotkał się z Ławrowem podczas Zgromadzenia Ogólnego ONZ w Nowym Jorku, ponawiając wezwanie Donalda Trumpa do zakończenia wojny rosyjsko-ukraińskiej i ostrzegając o możliwych sankcjach oraz zwiększeniu dostaw broni dla Ukrainy. Oficjalnych komunikatów po sześciogodzinnych rozmowach nie wydano, ale tematyka obejmowała normalizację stosunków dyplomatycznych. Spotkanie Trumpa z Władimirem Putinem w sierpniu na Alasce pokazało, że napięcia pozostają wysokie, a każde posunięcie dyplomatyczne będzie uważnie obserwowane. Jesienna runda rozmów może być kluczowa dla stabilizacji relacji i ograniczenia konfliktów, choć nadal nie wiadomo, gdzie odbędzie się spotkanie i jakie ustalenia zostaną podjęte. USA. Syn przyznaje się do zabójstwa rodziców na żywo. Szokujący wywiad w amerykańskiej telewizji wstrząsnął opinią publiczną. 53-letni Lawrence Kraus przyznał na wizji, że odpowiada za śmierć swoich rodziców, Franze i Teresi Kraus z Albanii w stanie Nowy Jork. Wyznanie padło po tym, jak policja od kilku dni prowadziła działania w sprawie zaginięcia starszego małżeństwa, które według Instytucji Ubezpieczeń Społecznych wciąż pobierało świadczenia. Funkcjonariusze odkryli ich szczątki na posesji rodzinnej, a syn został zatrzymany natychmiast po wywiadzie w stacji WRGB. Lawrence Kraus tłumaczył swoje działania poczuciem obowiązku wobec wieku i stanu rodziców i wskazał, że podobne przypadki powinny w przyszłości podlegać regulacjom prawnym. Policja przygotowała się na interwencję, monitorowała go w lobby i upewniła się, że nie ma przy sobie broni, zanim wszedł do studia. Historia Krausów zaczęła się w 2020 roku, kiedy krewny zgłosił ich zaginięcie. Początkowo sąsiedzi twierdzili, że małżeństwo wyjechało za granicę, co sprawę uciszyło. To już wszystko na dziś. Dziękujemy, że jesteś z nami na kanale NPTV. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.